Cześć! Nasz zespół ciężko pracuje nad tym, żeby przygotować kompleksową dokumentację, tak zwany release note z ostatniego update'u trzy przecinek dwa i żeby nie kazać dłużej Wam czekać, postanowiłem nagrać ten materiał, w którym krótko podzielę się tym, co się zmieniło, co dodaliśmy. Zmian było naprawdę wiele, ja pokażę te najważniejsze i zaczynając od strony W W W do zamawiania i panelu klienta. To, co się zmieniło, to możliwość ukrywania sekcji wariant, e, wielkość kaloryczna i typy posiłków, rodzaje. Weźmy dla przykładu tą dietę, w której widać możliwość wyboru wariantu, wielkości porcji, czasem pojawia nam się również rodzaje posiłków, gdzie możemy wybrać spośród śniadania, obiadu i kolacji. I dla porównania popatrzmy na tą ofertę, gdzie od razu mogę wybierać sobie bezpośrednio rodzaje posiłków. Także nie mam możliwości wyboru wariantu, nie mam możliwości wyboru wielkości porcji. Tak samo możemy ukryć sobie tą część. Czyli to jest pierwsza dosyć duża zmiana, ponieważ ona pozwala na bardzo elastyczne ustawianie modeli biznesowych. Tym samym doszliśmy do kolejnej zmiany, którą są rodzaje posiłków w ofercie i możliwość wyboru ilości posiłków. Jak widzisz, mogę sobie stworzyć tutaj dietę, w której mogę dodawać sobie, ile posiłków danego rodzaju chcę, czyli na przykład ile posiłków głównych, ile, e, dodatków, albo ile śniadań, ile obiad, ile kolacji, e, chcę zamówić w danym zamówieniu. Te rodzaje posiłków mogą być poparte bardzo zaawansowaną walidacją. Tą walidację i wszystkie zmiany ustawiamy sobie w sekcji diety, wchodzimy sobie w dany wariant, a następnie w edycji, w rodzajach posiłku możemy sobie wybrać, z jakich rodzajów składa się dana dieta i tutaj jak już wybierzemy rodzaje, mamy zaawansowaną możliwość dodawania walidacji. Możemy ustawić, że dany posiłek może być obowiązkowy, możemy ustawić, że jest obowiązkowy w minimum dwóch porcjach, maksymalnie możemy cztery takie posiłki zamówić. Możemy zaznaczyć, że zaraz po wybraniu tego wariantu będzie dana ilość zaznaczona. Tej konfiguracji możemy osobno dla każdego rodzaju posiłku dokonywać, także naprawdę zaawansowane modele pozwala to tworzyć. Kolejną chyba najczęściej requestowaną, najczęściej pytaną o Was funkcjonalnością jest podsumowanie wybranej kaloryczności. Dlatego tutaj mam trochę inne konto. Jeżeli wybiorę sobie tą dietę, to system będzie nam pokazywał, ile rzeczywiście kalorii sobie wybraliśmy. Tak, to pytanie często pojawiało się w takich dietach, gdzie mamy na przykład dwa z czterech posiłków, także wybieramy sobie dwa dowolne posiłki, natomiast wcześniej system pokazywał nam tą kaloryczność wyjściową dla czterech, teraz system pokaże nam właśnie tą rzeczywistą kaloryczność, którą sobie wybraliśmy. I ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o rodzaje posiłków, jest cennik per posiłek. Także jak już pewnie zauważyłeś, cena zmienia się wraz z dodawanymi posiłkami. Także możemy sobie samemu stworzyć naszą konfigurację diety, wybrać, jakie rodzaje posiłków chcemy i będzie miało to bezpośredni wpływ na cenę. Każdy rodzaj posiłku może mieć oczywiście swój cennik. Tych zmian również dokonujemy w panelu administratora, w edycji wariantu diety. Tutaj w okresie zamówienia powinniśmy wybrać rodzaj cennika, cennik per rodzaj posiłku. Jak to wybierzemy, wtedy już w podglądzie naszego wariantu mamy możliwość zdefiniowania swojego cennika per rodzaj posiłku. Następnie sporych zmian doczekała się możliwość wyświetlania menu. Teraz w sekcji ustawienia i funkcje dostępne, dostępne dla klientów zdecydowanie została rozbudowana sekcja menu. Mamy tutaj dużą możliwość konfiguracji. Ja pokażę Ci trzy takie główne ustawienia, które wprowadziły najwięcej. W pierwszej kolejności możemy zaprezentować menu bardzo podobnie do tego, co już znamy, czyli wszystkie rodzaje posiłków pod sobą oraz wszystkie dostępne posiłki. Nową rzeczą jest to, że możemy wyświetlić posiłki w formie takiego bardziej wizualnego grida, także klient może zobaczyć większe zdjęcia. Opcją numer dwa jest zaprezentowanie menu w formie stosów, także będziemy widzieli tylko aktualnie wybrane posiłki i dopiero po kliknięciu w przycisk wymień będziemy widzieli dostępne opcje. I trzecią opcją prezentowania menu jest pokazanie takich kafli i tutaj jeżeli mamy na przykład dwa śniadania do wyboru, dwa e, drugie śniadania, dwa obiady, to właśnie możemy sobie plusikami dodawać, ile tych posiłków danego rodzaju chcemy. Jeżeli przekroczymy wymaganą ilość, system nas o tym poinformuje. I tutaj automatycznie przeszliśmy do okresów zamówień i być może zauważyłeś już sporą zmianę, którą jest łączenie zamówień, czyli mamy możliwość stworzenia niecodziennych dostaw, na przykład dostaw co drugi dzień, co trzeci dzień. I tutaj w menu mamy pokazane, że w dostawie pierwszej mamy do wyboru dwa śniadania, dwa drugie śniadania, dwa lunche. Także wybieramy sobie posiłki per dostawa, czyli jeżeli dostawa jest co dwa dni, menu może również zmieniać się co dwa dni. Jeżeli cofniemy się w zamawiarce o krok do tyłu, I wrócimy się do mojego drugiego konta demo, to tutaj można zobaczyć, że mamy dostawy dwa razy w tygodniu. Na kalendarzu możemy zobaczyć takie małe samochodziki, które pokazują dostawy i po kliknięciu z jednej strony będziemy widzieli właśnie takie dostawy niecodzienne, czyli będziemy na kolejnym kroku wybierali posiłki na pierwsze trzy dni i na kolejne dwa dni. W planie na sześć będzie to podział trzy trzy. I to, co jeszcze możemy zobaczyć, to subskrypcja, czyli system pokazuje nam ciemnym kolorem okres, za który płacimy od razu, czyli za pierwszy tydzień, a następnie system będzie automatycznie odnawiał nam zamówienie co tydzień, czyli automatycznie składał zamówienie, a nawet obciążał kartę klienta. Przechodzimy do back office'u i tutaj w pierwszym kroku pojawiają nam się nowe menu. I jeszcze przede wszystkim powinieneś zobaczyć, że przebudowie uległo menu po lewej stronie i mówiąc o nowym menu, nie to miałem na myśli. Chodzi o to, że tworzenie jadłospisów uległo zmianie i mamy teraz możliwość stworzenia menu w jednym z trzech rodzajów. Codziennie zmieniające się menu, okresowo zmieniające się menu bądź menu stałe, czyli okazjonalne. Nie zagłębiając się zanadto w szczegóły, pokażę przypadki użycia. I jak rzucimy okiem na moje konto demo, możemy zobaczyć, że ja mam tutaj menu takie, które dobrze znamy, gdzie mamy stałe diety. Tutaj jest takie indywidualne menu i na ostatnim kroku mamy menu stałe oraz menu takie okazjonalne, czyli ofertę świąteczną. Możemy sobie stworzyć menu na wybrany okres czasu, na przykład na trzy tygodnie przed świętami. Nie musimy kopiować tego menu na każdy dzień, ono jest aktualne tylko przez trzy tygodnie i klienci spośród tej bazy posiłków, którą stworzymy, będą mogli dokonywać zamówień. Inną ciekawą opcją wykorzystania jest stworzenie sobie takiego prostego sklepiku czy oferty produktów stałych, jak na przykład jakieś stałe obiady, stałe śniadania, stałe przekąski, które nasi klienci lubią i one mogą być dostępne cały czas, czyli nie tylko w okres przedświąteczny, tylko może być to nasza stała oferta jako taki upselling do zamówień. To zostanie jeszcze rozwinięte w wersji trzy trzy, ale nie będę wyprzedzał faktów. Idąc dalej, w panelu administratora w, w ustawieniach powinniście znaleźć sekcję na kuchni. W sekcjach możemy tworzyć swoje główne pomieszczenia, stanowiska. Są to głównie kategorie, obszary, miejsca, gdzie nasza produkcja występuje. Ja tutaj lubię tworzyć sobie takie sekcje jak na przykład sekcja brudna, w której będziemy sobie czyścili owoce i warzywa, sekcja czysta, na przykład właśnie owoce i warzywa osobno oraz sekcja czysta dla pozostałych produktów, na przykład przygotowanie mięs i tak dalej. Następnie mamy tutaj dwie pakownie, gdzie odbywa się porcjowanie. Mamy tutaj biuro, mamy magazyn i nasza kuchnia, która również ma różne sekcje, na przykład mięsa, sałatki, produkty wytrawne, zupy i sosy, słodkości i mam taką dodatkową sekcję tutaj utworzoną, cała kuchnia, na przykład w celach sprzątania. To się przyda w cyklach produkcyjnych. Cykle produkcyjne są ogromną zmianą i pozwalają nam połączyć wszystkie raporty w jeden spójny proces produkcyjny, dzięki któremu możemy wygenerować nowe raporty P D F, dużo bardziej dostosowane do potrzeb Twoich, oraz możemy przygotować listę zadań do wykonania i nawet wyświetlić tą listę na tabletach na kuchnię. Na temat cykli produkcyjnych nagraliśmy już jeden materiał wideo, także zapraszam Cię do niego. Wspomniałem o aplikacjach mobilnych na kuchnię, także prawdopodobnie w momencie publikowania tego filmu aplikacje na kuchnię powinny być już dostępne. Stworzyliśmy dedykowane, natywne aplikacje dla produkcji, dzięki którym będziesz mógł zarządzać całą produkcją, całym gotowaniem, pakowaniem i wszystkimi procesami na kuchni bez konieczności drukowania stert dokumentów każdego dnia. Aplikacja na kuchnię na pewno doczeka się swojego materiału wideo, do którego już Cię serdecznie zapraszam. Zmiany w dostawach. Tutaj bez pokazywania dodaliśmy możliwość, o którą pytaliście, czyli kierowcy mogą przekazywać paczki pomiędzy sobą. Czyli jeżeli mamy jakiś punkt przeładunkowy, kierowca nie zawsze musi zaczynać swoją trasę od kuchni, może po prostu wziąć paczki od drugiego kierowcy. Dodatkowo dodaliśmy możliwość skanowania kodów Q R i tutaj w sekcji pakowania paczek kierowca, odbierając paczki z pakowni, może skanować je skanerem Q R kodów z aplikacji mobilnej swojej dla kierowcy i w momencie, gdy zabiera paczkę innego kierowcy, system podpowie mu, że nie powinien jej brać. Podobnie, jeżeli apli-, paczka jest prawidłowa, system zaznaczy, że kierowca odebrał ją o danej godzinie. Dodaliśmy bardzo fajną funkcjonalność automatycznego kodowania posiłków, która powinna znakomicie usprawnić Twoje pakowanie i sortowanie posiłków. I ostatnie rzeczy, natomiast nie najmniej ważne, dotyczą aplikacji mobilnych. Przebudowaliśmy cały dashboard aplikacji Android. W chwili obecnej głównym ekranem aplikacji Android jest lista posiłków, w której możesz oceniać posiłki i podglądać swoje menu.
Kolejną zmianą jest poprawienie procesu składania zamówienia i uspójnienie go z tym, co już widzieliście w aplikacjach webowych, w panelu klienta. Także teraz w aplikacjach mobilnych będzie wyglądało to niemal tak samo. I ostatnią główną zmianą jest dodanie osobnej zakładki Zamów dietę, w której mamy natywny sklep, natywną możliwość złożenia zamówienia. To zostanie również rozbudowane w aplikacjach dedykowanych, gdzie klient będzie mógł pobrać aplikację i złożyć swoje pierwsze zamówienie bezpośrednio w aplikacji. Te zmiany zostały wprowadzone na ten moment tylko w aplikacji Android. Pracujemy, aby w najbliższym czasie dostarczyć je również w aplikacji iOS. Czwartą zmianą, która została już wprowadzona w dwóch aplikacjach, jest obsługa subskrypcji, czyli jeżeli klient zadecyduje się na zamówienie okresowe subskrypcyjne, wtedy ma możliwość zarządzania tą subskrypcją, czyli wstrzymania jej, zapauzowania, wznowienia bądź przerwania. I jak widzisz, zmian jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja powiedziałem o nich tylko powierzchownie. Chcielibyśmy nagrać sporo materiałów, które będą wyjaśniały najważniejsze funkcjonalności. W najbliższym czasie również powinien powstać obszerny artykuł opisujący większość tych funkcji. W przypadku pytań oczywiście zachęcam do kontaktu z naszym zespołem wsparcia. Do zobaczenia. Cześć!